Dożynki to bardzo ważne dla rolników oraz wszystkich mieszkańców terenów wiejskich ludowe święto połączone z obrzędami dziękczynnymi za ukończenie żniw i prac polowych. Jest to też świetna okazja do zaprezentowania pięknie wykonanych z płodów ziemi wieńców. 29 września takie święto obchodziło sołectwo Karwin. Organizatorem była Szkoła Podstawowa imienia Macieja Rataja oraz parafia Świętego Kazimierza, a także Caritas i Szkolne Koło Caritas. Uroczystości rozpoczęła msza dziękczynna z błogosławieństwem plonów w kościele parafialnym. Występ artystyczny przygotowały dzieci ze szkoły podstawowej i małego przedszkola w Karwinie oraz zabawę na placu przy szkole uświetnił zespół muzyczny Jurelus. W festynie dożynkowo-szkolnym udział wzięli również wychowankowie SOS Wioski Dziecięcej w Karlinie oraz wychowankowie Szkoły Podstawowej i Małego Przedszkola w Karwinie. Przedszkolak Szymon pięknie zatańczył Oj ty ty. Wiktoria w profesjonalny sposób poprowadziła część artystyczną, natomiast Daria zatańczyła dla wszystkich zgromadzonych. Klaudia śpiewała oraz recytowała wiersze. Dodatkową atrakcją był występ Damiana, Ryśka, Rafała i Mateusza z wioski dziecięcej, którzy zaprezentowali swoje umiejętności taneczne. Tradycyjnie nie zabrakło loterii fantowej, grilla i kawiarenki pod chmurką z domowymi wypiekami i pierogami.